Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kolejna odsłona przekąsek sylwestrowych na ciepło. Będzie to pieczony kurczak na ostro, bardzo ciekawej marynacie, bardzo prostej, żeby nie powiedzieć banalnie prostej marynacie. No i taki kurczak oczywiście sprawdzi się nie tylko na Sylwestra, ale także w dzień powszedni, czy na przykład na weekendowy obiad. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, bo jak sami zobaczycie za chwilę, kurczak jest bardzo prosty do przygotowania, ale smakuje i znika naprawdę bardzo szybko, więc ja z przekonaniem polecam. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Serdecznie tam zapraszam. A teraz zaczynamy filmik. Jak zawsze zaczynam oczywiście od przygotowania mięsa. Dzisiaj biorę kurczaka w całości i kroję go na mniejsze kawałki. Jak porcjować kurczaka pokazuję i omawiam dokładnie w osobnym filmiku, link oczywiście podam. Do dzisiejszego dania wezmę tylko połowę kurczaka, no ale oczywiście można sięgnąć po całego. Można sięgnąć także po udka czy pod udzia i upiec tylko odpowiednie porcje kurczaka. Jest to bardziej sposób na, właściwie bardziej sposób na marynatę niż na konkretny kawałek mięsa. To też ja pokazuję na tych sześciu kawałkach, połowa kurczaka. Przygotowane do pieczenia porcje kurczaka doprawiam teraz solą i odrobiną pieprzu. Tego pieprzu naprawdę nie za dużo, bo marynata będzie ostra, tak tylko symbolicznie. Raczej skupiam się na soli i posypuję przyprawami kurczaka z obu stron. Dokładnych ilości nie podam, ja po prostu dość obficie przypruszam solą z jednej i z drugiej strony, a pieprzu daję tylko niewielką ilość z jednej strony. Kurczaka odstawiam na bok i szykuję marynatę. To będzie marynata na tę ilość mięsa. Jeśli chcecie wziąć całego kurczaka lub większą ilość mięsa, to można po prostu podwoić bądź proporcjonalnie zwiększyć składniki. Do naczynia dodaję trzy łyżki keczupu, dowolnego ulubionego, ostry, łagodny, jaki chcecie. Ja biorę ostry. Następnie jedna łyżka miodu i jedna łyżeczka sosu Worcestershire. Worcester. To jest taki sos na bazie octu ze słodu, z melasą, z owocami tamaryndowca, taki lekko zakwaszony, bardzo charakterystyczny w smaku, ale jeśli go nie mam, to podmieniam go na sos sojowy, czyli dodaję po prostu jedną łyżeczkę sosu sojowego. Marynata ma nieco inny smak, ale też jest dobra i też można ją polecić. I te trzy składniki dokładnie ze sobą mieszam. Dobra, i teraz papryczka chili. To ma być kurczak w wersji pikantnej, więc chili jest tutaj raczej obowiązkowa. E, można jednak sterować jej ilością. Ja dzisiaj akurat robię tego kurczaka tylko dla siebie i dla dzieci i ze względu na dzieci, które lubią dania ostre, no ale bez przesady, szykuję tego kurczaka w wersji mniej pikantnej. Biorę zatem pół papryczki, czyli bez pestek, dokładnie je usuwam, a samą papryczkę bardzo drobno siekam. Jeśli lubicie dania bardzo ostre, można dodać całą papryczkę z pestkami, bądź nie wiem, trzy czwarte papryczki, to już jak lubicie, według uznania. Całkowicie bym jednak z niej nie rezygnowała, bo ona naprawdę daje bardzo fajny akcent smakowy i taką ciekawą nutę do marynaty. Mm, już teraz bardzo przyjemnie pachnie. Dodaję do marynaty. Ręce umyte, pozostałą papryczkę zawijam szczelnie w folię spożywczą i chowam do lodówki. Wykorzystam przy najbliższej okazji. A marynatę oczywiście dokładnie mieszam. Tak to wygląda. No i czas dodawać ją do mięsa.
Pachnie po prostu wspaniale. No i marynatę rozcieram na mięsie, rozsmarowując ją, starannie wcieram w każdy kawałek kurczaka. Po dokładnym natarciu mięsa marynatą przewracam go ponownie skórą do góry, tak żeby leżał tak jak do pieczenia, skórką do góry. Zbieram nadmiar marynaty i rozcieram jeszcze z wierzchu. Tak to wygląda. I tak przygotowanego kurczaka teraz przykrywam i pod przykryciem wstawiam do lodówki na jakieś dwie trzy godziny. Spokojnie można też na noc, czyli można przygotować wieczorem i piec następnego dnia, co w wielu przypadkach jest bardzo wygodne. U mnie marynował się trzy godziny, tak wygląda i jest gotowy do pieczenia. Wyjmuję go zatem z lodówki, zdejmuję pokrywkę. Ja piekę od razu bez pokrywki, bo lubimy takiego mocno zrumienionego. Wstawiam zatem kurczaka do zimnego jeszcze piekarnika i rozgrzewam piekarnik do dwustu stopni Celsjusza razem z mięsem w środku. Od chwili, kiedy piekarnik rozgrzeje się do dwustu stopni Celsjusza, to jest kiedy osiągnie tę temperaturę, zaczynam mierzyć czas i piekę mięso przez mniej więcej godzinę. Wygląda tak. Pod koniec tylko uważnie obserwuję, bo gdyby się za bardzo rumienił, nie ma być przecież spalony, to po prostu pod koniec przykrywam go kawałkiem folii aluminiowej i dopiekam do pożądanej miękkości, do pożądanego czasu. W kuchni pachnie przepięknie, kurczak wygląda doskonale, pieczywo mam już przygotowane, zatem można podawać. Jeśli chodzi o dodatki, to dokładnie takie, jakie lubicie. To może być ryż, pieczywo, tortille, chlebki nan, na co akurat macie ochotę i co lubicie. U mnie dzisiaj pieczywo, wygląda to tak, kurczak jest przepiękny, jak sami widzieliście, także bardzo prosty, więc gorąco zachęcam do wykorzystania przepisu. I na koniec, jak zawsze życzę smacznego.